Hej, cześć, dzień dobry, witam się z wami w ten piękny czwartek, tłusty czwartek, już tak oficjalnie, nadal z Polski. Nadal nadajemy z Lublina, więc witam was w ten piękny, słoneczny dzień. Spędzimy go dzisiaj trochę sobie razem. Ja i moja burza włosów potowarzyszymy wam przez ten dzisiejszy dzień, dzisiejszy tydzień. My nadal nie wyjechaliśmy, także jest tak. No, więc let's go! Więc tak, kochani, ja już was postawiłam, żeby mi było po prostu wygodniej. No cóż, <laughs> nie poszło zgodnie z planem. Jak mieliśmy jechać we wtorek, walentynki, tak, nie pojechaliśmy, ponieważ przy smażeniu świeżych kotletów na wyjazd, dostałam telefon od ukochanego, że agencja odwołała nam ten wyjazd, <clears throat> ponieważ pracodawcy nie opłaca się robić szkolenia na 6 osób, gdzie normalnie na szkolenie przychodzi 12 osób. Z jednej strony to rozumiem, okej, jasne, rozumiem, bo to jest nieopłacalne, dwa szkolenia, no to się nie opłaca robić, tylko szkoda, że nas poinformowali parę godzin przed wyjazdem, jak już my wszyscy byliśmy, jak byliśmy już we dwójkę nastawieni, jedziemy, jedziemy o północy, czy tam o pierwszej w nocy, jedziemy, gotowi, tak, ostatnie zakupy i tak dalej, a tu taka dupa, więc to sprawiło, że takie półtora dnia miałam wyjęte z życia wczoraj i w ogóle już mi się nie... Coś tam, przy jakiejś przybitki nagrałam, umyliśmy samochód, koła i tak dalej, trochę Patryk posprzątał w tym samochodzie, próbuję go naprawić i jakoś tak próbowaliśmy odciągnąć od tych myśli i czekam po prostu do przyszłego tygodnia, co nam przyniesie przyszły tydzień. Zobaczymy, czy w końcu uda nam się wyjechać, czy nie. Mam nadzieję, że tak, bo nie ukrywam, pieniążki już się trochę topią, trochę już ich brak. My nie wiemy tak naprawdę, na czym stoimy, co mamy dalej robić, czy szukać pracy tutaj, czy szukać pracy na wyjazd w dalszym ciągu, tylko już po prostu przez inną agencję.
Więc jesteśmy tak... What the fuck, co robić, co robić, nie? Ale jakoś staram się pozytywnie myśleć, no mamy dzisiaj czwartek, więc może już w przyszły weekend przy dobrych wiatrach pojedziemy. Mam taką przynajmniej nadzieję. Oj, ale też z dobrych stron, jakby na to patrzeć, jest szansa, że po prostu przepakuję się, pozbędę się większości rzeczy jednak z tej walizki i ciuchy zmieszczą się do jednej walizki, nie do walizki, do torby. <coughs> Więc to jest na plus. Bo na spokojnie sobie jeszcze po raz setny przemyślę tak na dobrą sprawę, co będzie mi potrzebne i sobie zrobię flashbacki z wyjazdu z poprzedniego i co mi się przydało, a co nie, więc to jest na plus. No i z tych plusów tyle się kończy. Także wish me luck. Trzymajcie za mnie mocno kciuki, bo naprawdę mi się przydadzą na ten moment. No i idziemy chyba robić śniadanie, co? Po ostatnim pakowaniu mi się zrobił taki burdel na biurku i wokół biurka, Że w sumie dobrze, że nie jedziemy, tylko mam szansę to ogarnąć. Już trochę ogarnęłam górną półkę z książkami, bo jednak nie mogą za bardzo tak stać, bo wszystko leci i przez to też miałam burdel wcześniej zrobiony, bo wszystkie kwiatki i te kaktusy mi małe pospadały na dół i porozsypywały się i porobiły no syfu trochę z ziemią, więc czeka mnie to do posprzątania jeszcze. No, półka górna ogarnięta, średnia ogarnięta, jeszcze tylko została ta najgorsza. <clears throat> Nie będę kłamać, ta półka jest najgorsza, bo to jest najwięcej zmian co parę dni. Najczęściej co 2-3. Bo tutaj cały czas coś mi brakuje, coś mi nie podoba się, coś bym zmieniła, coś bym ogarnęła. I tak to trwa nadal. A widzę, że już mi bateria miga, więc nastawiam baterię do ładowania się i biorę się za ogarnianie, chociaż w chusteczkę mi się nie chce. Jeszcze leci drugi sezon Ginny Georgia i u nich są święta.
Patrzcie na
Godzina 15 już prawie za rogiem, że tak można powiedzieć. My wyszliśmy sobie z Pepusiem na spacerek. Jesteśmy tak mniej więcej w połowie. Plus minus, że tak powiem. Pogoda, powiem wam, jest dzisiaj zacna. No, 15 takie słoneczko, nie jest tak tragicznie zimno. Naprawdę. Oby dłużej, oby dłużej. Żeby pogoda tylko się nie <laughs> zmieniała <clears throat> i będzie dobrze. Też dzisiaj, jak widzieliście wcześniej na przebitkach, <laughs> próbowaliśmy ze starym coś zmajstrować przy Volvo. Dokładnie chodzi o filtr powietrza. Sobie wymarzył, że wymieni sobie na stożkowy, który też już widzieliście. No ale niestety okazało się, że tam jest więcej roboty niż mu się wydawało na ten moment, więc i wątpię, żebyśmy teraz zdążyli to zrobić, bo tam jeszcze będziemy malować ten środek w ogóle, odpicowywać go tak konkretnie, odpicowywać my. No ja mu coś tam może pomogę przy malowaniu najszybciej. No i tak. Zostawiamy to na czerwiec, jak wrócimy.
I będziemy sobie tam dubać w samochodzie, będziemy robić sobie może prawo jazdy. Tak, prawdopodobnie, o ile mi się to nie zmieni, będę robiła prawo jazdy na kategorię C i C plus E. Ale to jest jeszcze takich w zalążku tego wszystkiego, tego całego gmara życia. Na razie cieszymy się z dnia na dzień, czekamy, aż zadzwonią do nas z agencji, że możemy już jechać. Jak uzbieramy jakikolwiek pieniądz i wrócimy, pobawimy się na weselu, wtedy będziemy kminić, co dalej. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w ten piękny piątek. Ja wymalowana jak 150. Robiłam mini sesję zdjęciową na Insta. Nie wiem, co mi wyszło, czy coś z tego w ogóle pójdzie na Insta. No zobaczymy, zobaczymy. Właśnie wyszłam do Patryka, żeby mu pomóc trochę coś pogrzebać w samochodzie i zastał mnie deszcz. Jeszcze nie taki tragiczny, ale powoli zaczyna. Ej, kurwa, czego ja tak biegnę? Zaczyna padać, mżyć na pewno. Pierwsze klopy, więc... A, już wiem dlaczego, żeby nie zmoknąć. <laughs> Ale też mam dla was dobrą wiadomość. Mam potwierdzone info. 24 zaczynam pracę. <laughs> Moim zdaniem jest to bez sensu, gdyż ponieważ jest to piątek. Weekendu początek, więc jakby nie mogli to przesunąć, no nie wiem, 2 dni później. No ale cóż, grunt, że jest. Grunt, że jedziemy i wracamy w czerwcu. Jakoś tak. Nie no, jakoś tak, tylko na pewno w czerwcu. I no. Także jest okej. Mamy adres, wiemy gdzie jedziemy, do jakiej firmy, kiedy jest start. O 9:00 w ogóle jest start, więc zajebiście wyśpię się. Nawet po tej podróży. Więc polecam. Czy ja już kiedyś wam wspominałam, że nienawidzę deszczu? Tak, fest. Bo jest okropnie szaro, buro i nic nie widać. No dla Pepusia to bez różnicy, ale no nie jest za przyjemnie, za kolorowo spacerować. Dobry wieczór, moi mili, dobry wieczór w ten piękny wtorek. Już po całym dniu, no po całym dniu się z wami po prostu witam. Trochę późno, ale trochę było też ogarniania z rana. Z rana Patryk do mnie przyjechał, pojechaliśmy sobie do apteki po ostatnie leki kupić. Potem przyjechaliśmy do mnie ogarnąć moje pakowanie. Słuchajcie, jest sukces, jest ogromny sukces. Jadę tylko z walizką i z torbą. Yo! Tak, udało nam się spakować, jemu się udało mnie spakować w walizkę i w torbę. Musimy tutaj podziękować workom próżniowym, które kupiłam w zeszłym roku w sierpniu.
Tak, w sierpniu, chwilę przed wyjazdem i one znowu zdały egzamin. Ja o nich zapomniałam, albo udałam, że o nich nie pamiętam. Więc Patryk przyszedł i mi z tym pomógł ogarnąć. Pepuś oczywiście mnie ciągnie jak zwykle, bo to wiecznie nianiuchany pies. Nianiucha. O, nieważne, jaki to pies. Nieważne. No i tak. Jedziemy już jutro. Już jutro po północy jedziemy i będziemy jutro dopinać ostatnie sprawy pod tytułem zakupy wędliny, sera, masła i tak dalej. Bo jeszcze tylko to nam zostało. No i chyba tyle. No. I czekamy, jedziemy na kolejną przygodę do Niemiec. Tym razem zdecydowanie o wiele bliżej. Tak, mieszkamy przy Berlinie, mieszkamy, będziemy mieć pracę przy Berlinie, jakieś niecałe 50 km do Berlina, więc super. No z Berlina do granicy jest stówka, plus minus, więc też spoko. No i potem tylko A2 na wskroś do samego Lublina. No do Warszawy, od Warszawy do Lublina to też już jest chwila, moment, bo jest taka piękna droga zrobiona, że trzeba nic tylko korzystać. Pepuś, obejdź, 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 obejdź. Albo jeszcze nie. Chodź. Super, brawo. No, więc droga powrotna też będzie dobra, w szczególności idealnie się trafiło z miejscem, bo ja w maju jeszcze będę wracać na 5 dni z tytułu panieńskiego, więc też raczej te połączenia nie powinny być tragiczne. Więc aby tylko dojechać na przykład na wieczorny, nie wiem, powiedzmy pociąg do Berlina, żeby mnie Patryk podrzucił i potem tylko do Warszawy i z Warszawy busem. Chwila, moment i jestem w Lublinie tego samego dnia. Tak naprawdę, a jak mielibyśmy być w tej miejscowości, co byliśmy wcześniej, no to sama droga to 13 godzin, także średniawka, szczerze powiem. Więc jest idealnie, wszystko się ułożyło. Mamy też nie dość, że mamy bliżej do domu, to mamy większą stawkę. Co za tym idzie, więcej zarobimy. Trochę pojeździmy na pewno, bo na pewno pojeździmy po Niemczech teraz. No. No i w sumie tak.
I tak to się mi podziało właśnie. Więc co, moi mili, ja się chyba z tego miejsca będę już z wami żegnać. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję do szybkiego zobaczenia, że <laughs> już w ten weekend też coś dla was nagram, ale może już nie vloga, tylko coś bardziej takiego ostatecznego. I wtedy też sobie trochę w komentarzach pogadamy i tak dalej. Więc trzymajcie się cieplutko. Pozdrowionka i trzymajcie za mnie kciuki na wyjeździe.